Cześć, z tej strony Agnieszka Rozwadowska, prezeska Carbon Footprint Foundation, organizatora Międzynarodowego Szczytu Klimatycznego Carbon Footprint Summit 2022, który w tym roku odbędzie się w Krakowie, w pasywnym budynku Hali Cracovia 7-8 października. Motywem przewodnim tegorocznego szczytu klimatycznego Carbon Footprint Summit jest równowaga. W ramach trzech ścieżek Ideas, Facts oraz Tech łączymy środowisko naukowe, technologiczne, biznesowe oraz aktywizm, by inspirować, edukować o śladzie węglowym, zmianach klimatu, wyzwaniach dla społeczeństw, gospodarek oraz biznesu. Patronatem honorowym Carbon Footprint Summit 2022 objął m.in. Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego, Konsul Honorowy Finlandii, Danii i Islandii oraz miasto Kraków. Głównym tematem pierwszego dnia szczytu jest raportowanie niefinansowe ESG, szanse i wyzwania dla biznesu w obszarze kultury raportowania, standaryzacji i audytowania, niezależności energetycznej biznesu jako budulca przewag konkurencyjnych w niepewnych czasach, dbałości o dobrostan zasobów ludzkich w świetle redefinicji założeń funkcjonowania organizacji. W fundacji wiemy, jakie to ważne i jednocześnie skomplikowane. Presja legislacyjna, niestabilne otoczenie, brak standardów. Fundacja analizuje ślad węglowy w trzech zakresach w obszarze E środowisko, a nasze doradztwo w kierunku mitygacji jest kluczowym elementem strategii zrównoważonego rozwoju. W tym wspieraliśmy kilka organizacji w ich raportowaniu ESG. Chcemy się dzielić spostrzeżeniami i wspólnie z Wami wypracować dobre praktyki. Dlatego cieszymy się, że wspierają nas merytorycznie w tworzeniu programu takie organizacje jak Stowarzyszenie Emitentów Giełdowych, CSR Info, Saule Research Institute czy Stowarzyszenie Rzecznicy Nauki. Po więcej szczegółów zapraszam na carbonfootprintsummit.com. Widzimy się 7-8 października w Krakowie. Zapraszamy.